Witajcie w magazynie Motowizja. Dzisiaj gościmy w Mercedesie, dokładnie w serwisie Mercedes-Benz, ale mowa będzie nie o autach osobowych, lecz o samochodach dostawczych i samochodach ciężarowych. Zobaczycie, jak wygląda współczesny serwis tego typu pojazdów, bo jest on zupełnie inny od tego, co znamy z przeszłości. Zapraszam Was do oglądania tego odcinka magazynu Motowizja. Czasami się zdarza, że gdzieś tam dostajemy do testów te samochody, no głównie dostawcze i też widać w nich tę ewolucję, że tam już się znacznie bardziej dba o komfort pracy kierowcy niż w samochodach jeszcze na przykład z lat dziewięćdziesiątych czy wczesnych dwutysięcznych, bo te auta często są wyposażone w różne komfortowe dodatki po to, żeby właśnie ta praca, trudna praca, bo, bo umówmy się, że to jest trudna praca, no w jakiś sposób, nie mówię, że była przyjemna, ale była bardziej komfortowa.
Tak.
No i tutaj ciekawostką jest chociażby to, że samo przyjęcie pojazdu odbywa się w taki sposób, żeby kierowca nawet nie zmógł, czy żeby te warunki atmosferyczne no jakoś mu nie doskwierały. No to też jest coś, czego się do niedawna chyba nie spotykało.
Tak, nie spotykało się, aczkolwiek my wyszliśmy, że tak powiem, naprzeciw tym, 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 tym wymaganiom. Sprostaliśmy to poprzez wybudowanie wiaty, którą mamy zadaszenie przed serwisem. Przyjmujemy klientów samochodów ciężarowych, samochodów dostawczych pod wiatą, gdzie doradca serwisowy razem z klientem może sprawdzić stan jego pojazdu z zewnątrz i, i wewnątrz, czyli nie straszny nam jest śnieg, deszcz, wiatr, tak? Naszym zadaniem jest też sprawdzić z kierowcą taki samochód pod zadaszeniem, gdzie, gdzie nie pada na, na, na głowę, czy teraz właśnie jak będziemy mieli zimę, czy śnieg, czy deszcz. I ten kierowca i ten klient może się też w takim momencie też czuć komfortowo, ponieważ jest to robione pod zadaszeniem.
No jak wygląda ta procedura? Bo wiemy już, że auto podjechało, wiemy już, że trwają oględziny, no ale co się dzieje potem? Bo ja rozumiem, że ten dany doradca serwisowy obsługuje jakby w danym momencie pewnie określoną ilość tych kierowców. To też nie jest tak, że ma ileś zleceń na głowie, że, że nie. On jakby jest dedykowany do poszczególnych zadań.
Oczywiście mamy tutaj dwie, u nas, tak powiem, nazywamy to asystentkami serwisu, czyli mamy dwie panie, które podczas tej, nie wiem, podróży tutaj w tym serwisie, czy tej naprawy trwającej, opiekują się tymi klientami. Również jeżeli klient chce porozmawiać z doradcą serwisowym, To zgłasza klient taką potrzebę do asystentki serwisu i asystentka serwisu w tym momencie przekazuje to do doradcy serwisowego. Takim jakby punktem zaczepienia właśnie już po przyjęciu aktywnym, gdzie kierowca spotyka tego doradcę serwisową, jest właśnie dla klienta asystentka serwisu, która jest dostępna praktycznie cały, cały czas podczas trwania naprawy czy podczas pobytu klienta u nas w serwisie. Ja zawsze powtarzam, że kluczem do biznesu to jest dobra komunikacja i tak samo jest to z klientem. Nawet jeżeli ten klient wejdzie do naszego serwisu niezadowolony, bo, bo jest niezadowolony z tego, że na przykład samochód mu się popsuł, ale zawsze chcemy, żeby ten klient wyszedł zadowolony z naszego serwisu, uśmiechnięty i może jechać dalej w trasę. I też podczas trwania jego wizyty tutaj u nas w serwisie, no staramy się naprawdę dojść do najwyższego poziomu tego standardu, takie jak właśnie nawiązałeś do tych samochodów osobowych, żeby były takie same standardy w samochodach ciężarowych i w samochodach dostawczych, tak? Czyli na przykład jeżeli naprawa się przedłuża, a jest to klient, który jest z daleka, czy na przykład gdzieś blisko, to zawsze jest też możliwość zamówienia taksówki dla klienta, gdzie klient może zostać odwieziony na przykład na, na dworzec, czy możemy klienta odwieźć do niego do domu, czy tutaj też z naszej strony e, zawsze możemy też zorganizować nocleg, e, więc tutaj jeśli chodzi o to, jeżeli kierowca ciężarówki, e, czy klient jest nie z tego miasta e, i na przykład jest z daleka, czy to nawet zagraniczni klienci, bo też się zdarza, że mamy zagranicznych klientów, bo tutaj z drogi numer jedenaście, na drodze numer jedenaście tutaj bardzo dużo jeździ samochodów, tak zestawów ciężarowych i to nie tylko są z Polski, tylko też z innych, z innych krajów zagranicy. Zawsze jesteśmy w stanie taki nocleg zorganizować.
Fani motoryzacji oczywiście wiedzą, że jesteśmy w miejscu, które sygnuje Mercedes-Benz. No nie jest to, to, to absolutnie tajemnicą, bo to logo jest chyba znane każdemu, kto się chociaż trochę interesuje motoryzacją. Ale czy to jest tak, że tutaj mogą trafiać auta tylko tej marki, czy też niekoniecznie?
Przyjmujemy samochody marki Mercedes-Benz. Mamy autoryzację, czyli jesteśmy autoryzowanym serwisem samochodów marki Mercedes-Benz. Również jesteśmy autoryzowanym serwisem samochodów marki Mitsubishi. Obsługujemy samochody Fuso Canter, więc tutaj jakby ta autoryzacja jest, jest osobna. Możemy wykonywać naprawy na gwarancji, jak również i naprawy pogwarancyjne. Przyjmujemy samochody z różnych rodzajów, że powiem, zawodowych, czyli na przykład też samochody wojskowe, samochody strażackie, czy, czy również samochody pogotowia ratunkowego. Jak tylko mają logo Mercedes-Benz, znaczek Mercedes-Benz, więc tutaj naprawiamy samochody dostawcze i ciężarowe.
A my tymczasem przeniesiemy się na halę serwisową, żeby pokazać Wam, jak bardzo jest tutaj profesjonalnie, bo tak jak wspomnieliśmy, no, różne pojazdy tu przyjeżdżają, one wymagają różnych zabiegów, różnych napraw, różnego podejścia do tego serwisu i dużo dzieje się tutaj, ale myślę, że tam za ścianą dzieje się jeszcze więcej.
Przenieśliśmy się z miejsca przyjęcia kierowcy do hali serwisowej. No jak widać, tutaj też panuje czystość, panuje porządek. To wszystko też jest na najwyższym poziomie. No tak ma być we współczesnych serwisach samochodów dostawczych i ciężarowych. No i właśnie w tym miejscu będziemy chcieli porozmawiać o czymś, co znajduje się za moimi plecami, bo to jest taka weryfikacja, to jest taka ścieżka kontrolna, która pozwala wyłapać pewne kwestie, które mogą nie wynikać z danego przebiegu, mogą nie wynikać z danego przeczucia kierowcy. Tu po prostu samochód jest sprawdzany, ale jak to dokładnie wygląda?
Tak jak pan powiedział, auto trafia bez względu na to, na jaką usterkę przyjedzie, czy to będzie diagnostyka komputerowa, czy obsługa, lub bądź też jakakolwiek inna naprawa. Trafia auto tutaj na naszą ścieżkę diagnostyczną. Sprawdzamy auto pod kątem sprawności układu hamulcowego, pod kątem sprawności zawieszenia, jak i też układu kierowniczego oraz zwracamy uwagę na ubytki płynów eksploatacyjnych, różnego rodzaju ubytków powietrza i tak dalej, aby po prostu przed przystąpieniem do konkretnej naprawy, jeszcze przed, przed tym, czasami się nawet zdarza tak, zanim klient opuści nasz serwis, staramy się na bieżąco klienta przestrzec lub też zapobiec dalszym usterkom. I to ma na celu właśnie weryfikacja tego pojazdu na tej ścieżce.
Nie jest to weryfikacja na oko, tylko w oparciu o specjalistyczne narzędzia. Myśmy też sobie tutaj chwilę wcześniej rozmawiali o tym, że no, współczesne dostawczaki i ciężarówki to są też samochody, które potrafią serwisantowi, który no, ma oczywiście wiedzę, którą musi zdobywać nie tylko w szkole, ale też i na specjalnych szkoleniach. Ten samochód potrafi wiele przekazać, jeżeli chodzi o ten system jego informatyczny i do tego samochodu też się podchodzi ze specjalnym urządzeniem, żeby no, te wszystkie systemy przetestować, bo często właśnie dużo usterek się kryje tam. To nie są usterki mechaniczne, to są usterki związane na przykład właśnie z chociażby tą siecią komunikacyjną w samochodzie.
Wiele usterek tak naprawdę yy, wynika z komunikacji między sterownikami, nawet użytkownik pojazdu, czy też, bądź też kierowca nawet o tym nie wie, że coś w pojeździe się może dziać się nie tak, dlatego też przed każdą naprawą podłączamy komputer diagnostyczny, robimy wstępną taką diagnostykę, aby po prostu też zapobiec dalszym uszkodzeniu danych komponentów, ewentualnie instalacji elektrycznej i aby wyłapać te czynniki, które mogą w przyszłości wpłynąć na eksploatację tego pojazdu.
Ale to też trzeba umieć odczytać, bo często dany błąd, dana usterka potrafi mieć różne przyczyny i to od Was przede wszystkim zależy, Czy wy znajdziecie to źródło tego problemu?
Oczywiście, że tak, mechanik nie tylko musi być fachowcem, jeśli chodzi o mechanikę, ale również też powinien znać podstawy elektromechaniki przede wszystkim, weryfikacji tych błędów. Stawiamy na rozwój, na szkolenia, jeśli chodzi o załogę, tak naprawdę średnio w miesiącu odbywa się kilkanaście szkoleń, gdzie chłopaki biorą czynny udział, także no, rozwój techniki jest tak duży, że to trzeba być z tym po prostu non-stop na bieżąco, aby, aby za tym wszystkim nadążyć.
W tamtej części mówiliśmy o tym, że to podejście do kierowcy no, jest szczególne, że on ma się e, czuć tutaj komfortowo, tak jakby czekał w hotelowej restauracji albo właśnie w hotelowej poczekalni. No, tutaj ten kierowca wstępu nie ma, e, z różnych względów, przede wszystkim bezpieczeństwa. E, natomiast też może liczyć na to, że auto, które otrzyma z powrotem, no nie tylko będzie sprawne, nie tylko będzie naprawione, e, ale też w pewien sposób będzie oddane czyste, przygotowane do tego, żeby ta jego dalsza podróż no, była też bardziej komfortowa.
W ramach serwisu czy w ramach jakiejkolwiek naprawy auto trafia na myjnię portalową, auto jest umyte z zewnątrz, jak i można powiedzieć ogarnięte w środku. No i myślę, że z tego tytułu kierowca tak naprawdę też ma tą taką satysfakcję, że trafił do serwisu premium i auto zostało, że tak powiem, godziwie potraktowane tak, to, tak, tak jak to powinno wyglądać.